Okej, witam serdecznie, już jesteśmy na arenie, dosyć szybko udało mi się i sprawnie do, udało mi się dostać na tą arenę. Tak więc wybierzemy sobie klasę Soldiera. Mam nadzieję, że nie padnę pierwszy, że nie będę tym ostatnim, nie będę tym najgorszym. Okej, rozpoczynamy się za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jadziemy! Punga! No way. Zostałem ograbiony ze wszystkich itemów. Dobra, uciekamy, uciekamy, świątecznie, świątecznie. Mam tu... O! Łapa! Mam nadzieję, że nie będzie takich lagów. O, koleś tutaj widzę już padł. Ła, już mnie gonią. Ła, ła! Uciekamy! Uciekamy jak najszybciej z miejsca. Ła, zdarzenia! Cholerka jasna! Już mamy pierwszego przeciwnika, który za wszelką cenę chce mnie zabić! Nie! Nie dam się tobie zabić, ty złowieszcza postacio. Idź mi stąd! Uciekaj, dzięciole, uciekaj! Już na samym początku mamy ostrego przeciwnika, który za wszelką cenę chce mnie zabić. To jest bardzo złe. Mapa dosyć fajna. Polecam. Z poważaniem, Katarzyna Cichopek. Za dziesięć sekund będę miał itemy do klasy. O, tak. Ty chamie. Raz. Patrzcie. No masz przesrane, ziomeczku. No nie! No! Pierwsza arena okazała się niepowodzeniem, całkowitym niepowodzeniem. Zostałem zabity. E, tak więc e, zapraszam do kolejnej. Okej, witam serdecznie na kolejnej arenie. Już dosyć również szybko i sprawnie żeśmy się tutaj dostali. Miejmy taką nadzieję, że nas po prostu osoby pewne nie zabiją. Bo to było naprawdę ciężkie. Mogłem od razu wziąć w sumie siekierkę i mogłem ich tutaj zabić, ale miejmy nadzieję, że tym razem będzie jakoś milej. Łaba gąba! Ma miecz! Zabijamy od razu, na wejściu. Ja teraz ja będę zabijał na wejściu. Łapa. Znaczy nie można sobie... Ej, miecz mi się psuje. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd, bo to jest naprawdę... Proszę spojrzeć. What the hell? Uciekamy stąd, uciekamy stąd jak najszybciej, jak najszybciej. Uciekamy od tego ziomeczka, bo ten ziomeczek za wszelką cenę będzie mnie chciał zabić. Naprawdę nie jest tak łatwo na Survival Games jak kiedyś było. Kiedyś było tak, że wszyscy wchodzili tu z taką premedytacją e, próby kooperacji, sojuszów, a teraz wszyscy napieprzają jak nienormalni. No co to może ma być? Co to ma być?
Dobra, mamy tam jakiegoś przeciwnika, miejmy nadzieję, że go zabijemy. A więc dzięcioł, biegnij, biegnij, dzięciole! Okej, mamy jeszcze speeda. Nie mamy żadnego wroga na plecach, więc okej. Cicho, będziemy się za nim skradać powolutku. On ma ekwipunek dosyć pełny. Z tego chyba co wiem, to ma... O nie, to będzie ciężka walka. To będzie bardzo ciężka walka. Mamy przeciwnika tuż, tuż. Ja bym tego przeciwnika jednak y, ominął. Z daleka, bo to będzie naprawdę ciężko. Ja bym wrócił do tego ziomka, który mnie wcześniej tak zmasakrował totalnie. Więc się jeszcze chunki nie, z... nie zrenderowały. Jestem totalnie w kropce, y, gdyż nie mam żadnych itemów mm, obronnych, tak? Czyli nie mam żadnego pancerza, nie mam żadnych spodni. Nie mam nic, patrzcie, tam jest ten ziomeczek. No dobra, musimy, zrobimy w jasno po prostu, no co mam zrobić? Ciu, ciu, ciu. Po cichutku, może mnie nie zobaczył. Sprawdźmy. Taki mały parkour. Jest tam gdzieś, jest, jest, jest. Kurde! Padłem bardzo szybko. No cóż. To trzeba, no to co, zapraszamy na kolejną arenę. Okej, jesteśmy na kolejnej arence. Jak to mówią, do trzech razy sztuka, więc tym razem mi się uda. Nie będzie taki jak wszyscy. Mamy Witchera, Medyka, Snipera, Heavy, Wooden. Prędkość jest wolniejsza. To jest, raczej to jest prędkość wolniejsza. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz Soldiera, miejmy. Spójrzcie na tego oszusta. No, to jest oszust. Dawaj, dawaj, dzięciole, dzięciole, dawaj, dawaj, dawaj! Wszystko ukradli. Okej. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jak najszybszą drogą, jak najszybciej uciekamy stąd, bo to zaraz się może skończyć naprawdę bardzo źle, a tego byśmy raczej chyba nie chcieli. Tak więc szybko, szybko, szybko. Tam widzę, ziomek ma już ekwipunek dosyć yy, ciekawy. Mm, cholera. Dobra, parkour. Dobra. Ła, no, no, zostaw mnie, ty chamie! Uciekaj, dzięciole. Odsuń się, ty niedobry! Zostaw mnie w spokoju! Uciekaj, dzięciole, uciekaj! Uciekamy, uciekamy jak najszybciej, uciekamy, uciekamy, bo nas tutaj cholerny, cholernik chce zabić. Popleczniku mleczu, ty niedobry! Zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie w spokoju! Szybko mnie zostaw w spokoju, już! Zdążymy uciec? Sprint!
Aaaa! Zabił mnie po raz kolejny, to jest naprawdę złe. Wiecie co? Zabijemy tych chamów, tak? Zabijemy ich. To zapraszam na kolejną arenę, to już jest będzie ostatnia arena. Jak to mówią, do czterech razy sztuka, niestety tym razem było tylko trzy. Więc teraz mamy czwartą ogólnie. I tym razem miejmy nadzieję, że nie zostaniemy zabici przez żadnego. Patrzcie na tego oszusta! Okej, szybko zakładamy, co mamy na sobie. I uciekam stąd, biorę dupę w troki i zjeżdżam stąd, zanim nafaszerują mnie czymkolwiek. Bo to naprawdę może być y, ciężka misja. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Uciekamy, uciekamy. Cholerka. Dlaczego mnie wszyscy chcą zabić? No ja nie wiem, bo co? Bo mam się do tego skina? Bo jestem dzięciołem? Bo... nie wiem, bo... Żeby nie miał miecza tylko żadnego. Zabiję go pierwszego, to on będzie moją pierwszą ofiarą dzisiaj. Zginiesz za to marnie. Strefa, strefa. Ja mam buty, a ty nie masz. dziesięć sekund zostało, dziesięć sekund zostało, uwaga, ale napięcie, normalnie ziomeczek dostaje tak w ciry z pięści. Raz. Został zabity, dobrze, brawo. Dobra, mamy go. Jemy szybko zupkę. Ściszamy troszeczkę gierkę, bo jest za bardzo burzyście. Widzę, że się bardzo tutaj dużo dzieje. Szukamy kolejnej ofiary. Tym razem wygram to. Uwa- uważajcie, wygram to. Będę zwycięzcą. Mm. No tak, tylko teraz trzeba znaleźć tam jakiegoś przeciwnika. O. No nie, no niczego on wchodzi w ziemi. Zabity! Brawo! Don Dzięcioł zabił jakiegoś typka. Okej, super. Super. Nie dam się tak łatwo pokonać tym razem. Zostało jeszcze dziesięciu. Mamy złote buty, może zaraz to złoto wymienimy na to, bo to jest lepsze dosyć. I szukamy ich dalej. Jeśli mi życie zregeneruje, tylko żeby po prostu nie mieli lepszych itemów ode mnie, bo to będzie ciężka walka. No, widzę, kolejni gracze już też popadali, więc jak na razie jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze, cieszę się bardzo. Jak na razie nie jestem tym pierwszym, który umarł, prawda? Mm. Mówiłem, yy, że tak będzie. Wiedziałem, zawsze tak było, zawsze tak jest i zawsze tak będzie. Oczywiście, z poważaniem Katarzyna Cichopek, zapraszam. Okej, idziemy dalej. Jak widać, no to, to tak dziwnie się dzieje, nie?
Trochę dziwnie, dziwnie, co to się dzieje? Co to jest?
O! Teraz, yy, ten kompas pokazuje mi, że mam iść w tą stronę. Ale ja nic nie widzę. Skrzynka, pewnie pusta.
Oczywiście, że pusta. Dobra. Ta skoro ta skrzynka była pusta. A, tam mamy na pewno jakiś... Patrzcie, już tam widzę jednego typa. Dostał! Ja pierwszy nie wierzę, dostał ziomeczek. Słyszeliście to? Dlaczego ma enchanting? Chyba ma enchanting. Marcheweczka. Cholera, straciliśmy trochę życia. Zobaczmy, czego tutaj nie ma. Tam jest, patrz. Dobra, nie, sprowadzimy go tutaj. Chodź tu. No, przegraliśmy. No cóż, moi drodzy widzowie, nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze jest super i nie zawsze wygrywamy. Ale możemy wiedzieć na pewno jedno, że następnym razem będzie lepiej. Następnym razem to ja im pokażę, kto jest najlepszym graczem S G. Huhu. Dobrze, tak więc życzę wam wesołych świąt. Jeszcze będę jakieś materiały zapewne wrzucał, więc dziękuję wam bardzo, że jesteście i żegnam się z wami, państwem. Na razie.